Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Dlaczego warto rozważyć przechwycenie domeny? Tutaj chciałem powiedzieć Ci pięć najważniejszych powodów, dlaczego warto w ogóle rozważyć przechwycenie domeny. Najważniejsze powody to jest wiek domeny. Google lepiej traktuje domenę z długoletnim stażem. Tutaj chodzi o to, że jak rejestrujesz nową domenę, no to ona tak naprawdę ma zaledwie kilkanaście godzin, mijają miesiące i ta domena dopiero z czasem zbiera większe zaufanie od Google. Ty natomiast przechwytując domenę z długoletnim stażem, właśnie masz szansę od razu lepiej i szybciej się pozycjonować w wyszukiwarce Google. Ponadto masz szansę, że ta przechwycona domena będzie miała bardzo dobry profil linków przychodzących, a istotne jest to właśnie pod kątem pozycjonowania stron internetowych. Kolejny powód to jest skuteczniejsze budowanie konwertującego ruchu na stronę. To tak naprawdę wynika z powyższych podpunktów. Efektem przechwycenia wartościowej domeny jest efektywne pozycjonowanie strony i szybsze budowanie marki i rozpoznawalności brandu. Ale trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że przechwycenie wartościowej domeny wymaga umiejętności specjalistycznych czy analizy linków przychodzących do strony. Należy zaznaczyć, że przechwycenie domeny ze złą historią może doprowadzić do kary od Google i zniszczenia biznesu w efekcie.